Rozdział ósmy. Szwecja. Czy wy wszystkie wiecie, kim jest mój ojciec? W Johanie, który przestał już myśleć o zdarzeniu sprzed tygodnia, na nowo zaczęła bulgotać złość. Stał w kuchni za stołem, widząc plecy Marion, która przygotowywała posiłek. Czarna pantera czaiła się w krzakach cierpliwie, obserwując od pięciu dni stado kozłów. Była głodna, bo od kilku miesięcy opiekowała się głównie małymi. Dziś skulone za nią czekały na jej znak. Kozły zaczęły zbliżać się na taką odległość, że właściwie mogłaby jednym susem dopaść pierwszego z brzegu. Ale w takiej chwili najłatwiej popełnić błąd. Mała odległość nie pozwalała się rozpędzić, a to stado ma niebywały talent, żeby w sekundę wzbić gęstą chmurę kurzu i zniknąć w niej bez śladu. Wtedy trzeba działać po omacku, na oślep lub kierować się węchem, a na to była wciąż za słaba. Muszę poczekać jeszcze parę sekund, zanim się odwrócą. Wtedy od tyłu zaatakuję najsłabsze zwierzę. Postanowiła. Gdy brakowało zaledwie paru chwil, by plan się udał, jej synek, pierwszy z miotu, najokazalszy i najbardziej bojowy, ruszył do ataku. Obawy się potwierdziły. W chmurze kurzu szybko rozpłynęła się nadzieja na obiad. Pantera otworzyła pysk i zaryczała wściekle na całą dżunglę, po czym szybko odwróciła się, wypatrując swojego małego. Podniosła rękę wysoko w górę, a jej oczy wyrażały taką złość, że zaskoczony Johan poczuł ucisk lęku w dole brzucha. Walnęła pięścią w stół tak mocno, że talerze i szklanki pospadały, tłukąc się na kawałeczki. Ty pieprzony dzieciaku z postawą roszczeniową jak stąd do Madrytu. W tej chwili siad na tym fotelu. Wycelowała palcem najpierw w niego, a potem w wyznaczone miejsce. I nie próbuj mi pisnąć ani jednego słówka, zanim nie skończę mówić tego, co masz usłyszeć. Dosyć już! Podniosła głos na takie diapazony, że Johan musiał zasłonić uszy. Dosyć twojej głupkowatej postawy gówniarza. Zrozumiano? Nawet nie przytaknął. Posłusznie usiadł w fotelu i próbował opanować drżenie ciała. Faceci mają moc, którą można ocenić, ważąc ich, jak choćby tego czarnoskórego mięśniaka. On miał na pewno siłę dwóch ton. Wystarczy, że zbiorę w sobie moc trochę większą od jego i będę mógł stoczyć walkę z tym gburowatym dryblasem. Niech go tylko dopadnę. No ale z kobietą to zupełnie co innego. Ta siła ich emocji, których nie da się ani zważyć, ani zmierzyć. Poza tym, kto walczy z kobietą? No ale jak pomóc sobie, gdy do ściany przygniata cię właśnie ona, ta niewidzialna siła emocji? Marion nachyliła się i zabrała potłuczone szkło. Gdy znów spojrzała na niego, powróciła miękka i kochająca kobieta, z którą kochał się przed godziną. Usiłował swoje stare wyobrażenie o kobiecie zastąpić nowym. Przez chwilę wydawało mu się, że jakoś je łączy, ale na próżno.
Marion znowu siedziała naprzeciwko niego powabna, piękna, uśmiechnięta. Po posiłku, który zjedli w milczeniu, swoim zwyczajem ułożyła nogi wyżej na poręczy krzesła. A że była bez majtek, Johan mógł wypatrywać się w jej gołą pupę i rowek cipki. Wróciło pożądanie, ale nie śmiał okazać, co czuje. Próbował skupić się na jej słowach. Nie bój się już. Będę z tobą rozmawiać. Możesz się już odzywać. Lubię, jak jesteś podniecony. Przestajesz wtedy myśleć tym swoim ograniczonym umysłem, a zaczynasz czuć, powiedziała. Przełknął zniewagę ograniczonego umysłu, silniejsze było pożądanie. Boże, ile ty masz w sobie seksu. Znowu mam ochotę na ciebie wskoczyć. Dzięki, ale seksu na razie nam wystarczy. Teraz musisz trochę popracować. Nie masz łatwo, czasem mi nawet ciebie szkoda, odparła. Proszę cię, nie mów jak one wszystkie, nie znoszę tego. Myślałem, że ty mnie lepiej zrozumiesz. Dobrze, dobrze, przepraszam. I masz rację, ja widzę twój pełen obraz. Wiesz, chyba znalazłam na ciebie sposób. Tego zabrakło twojej matce i innym kobietom. Mmm, masz na mnie sposób, masz. Westchnął, przyglądając się, jak jej rowek wilgotnieje. Też była podniecona. Uderzyła mu krew do głowy. Marion pochyliła głowę i zrobiła poważną minę. Trzeba zacząć od początku i krok po kroku pozwolić ci nie tylko, żebyś wszystko zrozumiał, ale też poczuł. Słowa będziemy wybijać ci do głowy, a kochając się będziesz to czuł. O, takie lekcje mi się podobają. Ile godzin zajęć praktycznych? Obydwoje się zaśmiali, a Marion znów spoważniała. Na początek powiedz mi, dlaczego Valmur wywalił cię z sali? Valmur to ten czarny dryblas? Mam nadzieję, że go jeszcze zobaczę, wycedził przez zęby Johan. Zobaczysz i ucałujesz mu stopy, jeśli zrozumiesz, co dla ciebie zrobił. A, do tego potrzebuję dużo lekcji praktycznych, żeby to zrozumieć. Parsknął. Wywalił cię, żeby cię poniżyć. Co ty? Hola, nie wpadłem na to. Ale to poniżenie spowodowało, że skontaktowałeś się ze swoim cieniem i to naprawdę głęboko. Z cieniem? Z tym czymś, na co nie chcemy patrzeć. Na głęboko ukrytą złość, nieziemski wstyd, niedotykane na co dzień poczucie winy, ogromny lęk. Wszystko, co ukrywamy przed sobą i przed światem. Inni robią to ostrożnie, bezpiecznie, przez wiele lat. Niektórzy w ogóle. Ty dostałeś lekcję do przerobienia w ciągu paru godzin. I po co? Westchnął Johan, widząc znowu twarze Meli i Emily. Po pierwsze po to, by poznać siebie w pełni, a po drugie, by przestała rządzić tobą nieznana siła. A ty wierzysz w to, że przestanie rządzić nami nieznana siła.
Tak, zaśmiała się. Jeśli weźmiesz odpowiedzialność za swoje życie, rozpoznasz swój cień i go zaakceptujesz. Nic ci nie grozi. Przecież to mrzonki. Tak właśnie myślą mężczyźni, którzy teraz obserwują, jak ich kobiety wzięły władzę nad światem w swoje ręce. Chcesz tam z tymi facetami stać z opuszczoną szczęką do ziemi, czy wolisz zrozumieć? Lekcja praktyczna się zaczyna? Johan podniósł się z fotela, by dotknąć Marion. Przestań, bierz te łapy, siadaj i słuchaj. No dobrze. Wytłumacz mi, jak wy to robicie, że nie rozstrzelali was jeszcze oficerowie waszych armii, które właśnie rozbrajacie. Odzyskałyśmy swoją moc. Mamo, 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 znowu cię słyszę. Ale co to znaczy? To znaczy, że my przepracowałyśmy swój cień. <laughs> Na Boga, jak można przepracować cień? Co, przestałaś być zła? Nie, ale nie używam swojego zła do zabijania, tylko do budowania. Mam kontrolę nad swoimi demonami. Szacunek, który w nim wzbudziła dzika Marion z kuchni, pozwolił mu z tematem już się zapoznać. Zacznijmy od tego, jak rozumiesz kobiety rozpoznane. Nic nie rozumiem, odrzekł Johan, wzruszając ramionami. Coś wam się przyśni, coś sobie wyobrażacie. To jest przypomnienie, przerwała mu Marion. Przypomnienie czego? A co jeśli prawda jest taka, że przed tysiącami lat na każdym kontynencie centrum życia stanowiły kobiety? Na środku wioski stały świątynie, w których mieszkały. To było centrum życiowe i duchowe dla wszystkich mieszkańców. W nich czczono kult bogini, która objawiana miała być w każdej kobiecie. Kobieta z racji swojego łona potrafi dać życie, to ona stanowi centrum boskości i uwielbienia. Jeśli powstaje z żebra, to daj mi jakikolwiek przykład z natury, który to może potwierdzić. Jeśli musisz wierzyć w taką wersję twojego powstania, pozostaje ci wierzyć w coś, co jest poza twoją kontrolą. Musisz poddać się mitowi istnienia Boga, za którym można podążać jedynie za ślepo. Jeśli wierzyć znikomym, aczkolwiek prawdziwym odkryciom archeologicznym, kult bogini na świecie mógł panować ponad pięćdziesiąt tysięcy lat. Prawdopodobnie ten proces wymazania kobiecego pierwiastka z historii zaczął się ponad pięć tysięcy lat temu i powoli nadeszła wszechogarniająca siła patriarchatu. Ta, którą powinno się czcić i szanować, bo daje życie, stała się poddaną. Monoteistyczne religie trzymały nas w mocnym chwycie władzy i teraz nagle koniec dziewiętnastego wieku przynosi potężne zmiany. Coś drga w historii i kobiety sięgają po równouprawnienie, a jednocześnie po odzyskaniu swojej tożsamości i naturalnej mocy budzą się ze snu.
Rozpoznają. Otóż to. Kobiety idą spać, coś śni im się w nocy lub mają wizję, niezależnie gdzie są i co robią. Coś na nie spływa. Bogini, królowa, zwierzę lub kwiat. Na całym świecie coś się kobietom przypomina. Wyparta historia, zapomniane wspomnienia, zaginiona boskość. Ale jak to się ma do tego twojego cienia? Rozpoznanie ciemności w sobie, introspekcja, autorefleksja, wgląd to cechy kobiece. To w kobietach jest dar rozpoznania, uzdrawiania i harmonii. No dobrze, ale już ponad sto lat macie już swoją wolność. Czego wy jeszcze chcecie? Od ponad stu lat kobiety udowadniają, że poradzą sobie na każdym stanowisku, na którym stoi mężczyzna. Jeśli by tego nie zrobiły, nigdy nie byłyby uznane. Musiałyśmy założyć spodnie, zakasać rękawy i przejąć wszystko. I co teraz? No właśnie. Teraz przyszedł czas na refleksję. Jest czas na oddech. Czy chodzi o to, by przejąć świat od mężczyzn na tych samych prawach? Czy może jednak jest coś więcej do odkrycia? Jakie są wartości kobiecej energii? Czym ona jest? Czym jest kobieta? Czy my kobiety o tym wiemy? A wiecie? Zadaję sobie to samo pytanie. Ja, Marion Lery, rozpoznana jako Czarna Pantera. Miałem okazję tego doświadczyć, przyznał Johan. Strony gazet toną od archaicznych obrazów posążków bogiń, symboli zwierzęcych i roślinnych, w której co chwilę rozpoznaje się jakaś kobieta. Jak racjonalny umysł ma sobie z tym poradzić? Nie racjonalny, tylko patriarchalny. Ten, który nadal nie rozumie, że być może odbudowuje się historia matriarchatu trwającego pięćdziesiąt tysięcy versus pięć tysięcy lat patriarchatu. To może być nierówna walka. Nie no, mi tej teorii to już wystarczy. Zgłaszam potrzebę lekcji praktycznej. Nie rozumiem. Nie rozumiesz? Rzekła zalotnie Marion. Podeszła do niego bliżej, zaczęła całować mu szyję, a dłonie skierowała na jego piersi. Przywarła ciałem do niego i zaczęła się wić. To więc chodzi o to, mówiła dalej, że w swojej strukturze mężczyzna wychodzi na zewnątrz. Odchyliła mu majtki i wyciągnęła penisa na wierzch. A kobieta żyje od wewnątrz, na co wskazuje jej struktura. Siadła na nim okrakiem i wsunęła sobie penisa do pochwy. On chwycił ją za pośladki i pomagał podnosić się do góry, kiedy mogła patrzeć, jak penis wychodzi z niej powoli i wraca do przestrzeni głęboko ukrytej w niej.
Dlatego tak doskonale do siebie pasują. On jest na zewnątrz, by wsunąć się w jej wnętrze. Zrozumiałe, prawda? O tak, bardzo jasna lekcja. A więc by coś mogło zaistnieć na zewnątrz, musi najpierw narodzić się wewnątrz. Powtarzała ponętnym, lekko przyciszonym głosem. I momentem przewrotu i zamanifestowania się tego, co widzimy dzisiaj, jest fakt, że kobiety zrozumiały, że jej siła jest w ich środkach. Oj, tak, tak, tam coś przyciąga. A jeśli tak, to zaczęły tam zaglądać. Uff, szkoda, że nie zaprosiły tam mnie. Chętnie zerkałbym razem z nimi. Marion była powolna i potrafiła bezbłędnie każdy jego milimetr zatopić w swojej mokrej pochwie, a jak wychodziła z niego, obydwoje mogli zobaczyć żołądź. Kiedy ona miała pełną kontrolę ruchu, on mógł się skupić na wrażeniach swojego penisa, które rozpędzały drobiny przyjemności po całym jego ciele. Zaczął gryźć jej szyję. Przyjęła to z ochotą. Lecz pierwszą rzeczą, którą tam znalazły, przede wszystkim był ich cień. Wielki, potężny i niebezpieczny. Marion przyspieszyła i zmieniła ton głosu oraz wyraz twarzy. Bo wielosetletnia ofiara, kobieta, której ścina się głowę za niewierność, piersi za ponętność, łechtaczkę za pragnienie miłości, nosi w sobie dużo złości. Chwyciła mocno Johana za szyję i podduszając go rozpędziła się na jego członku. Tyle złości, że nie mogła jej pomieścić i musiała ją wy... Zaczęła jęczeć konwulsyjnie. Wy! Powtarzała, przygotowując się do orgazmu i przyspieszając. Wy! Ach, nie przestawaj, nie przestawaj! Mówiła, jakby to zależało od Johana. Kobieta musiała to z siebie wszystko wypuścić! Krzyknęła, odskoczyła od Johana i ejakulowała soczystym płynem, krzycząc swój pierwotny okrzyk uwolnienia. Kochani, dziękuję za odsłuchanie rozdziału ósmego. Tym razem w tle słychać ptaki i ogień, dlatego że jestem bliżej natury, w takiej drewnianej chatce. Nagrywając ten rozdział, jednocześnie nagrywam też film, który będzie na vlogu numer pięć na moim kanale YouTube, Agnieszka Kowalińska. I tam będzie można też zobaczyć, w jakich warunkach nagrywam obecnie ten, ten, pod, ten podcast, ten rozdział. Um, I też mówię też więcej o tym rozdziale, taki trochę background daję na temat tego rozdziału. Zapraszam serdecznie i oczywiście zapraszam do kolejnych rozdziałów. Dzięki serdeczne, że jesteś. Buźki, pa!